Zapraszam na genialny model kurteczek zimowych w cenie tylko osiemdziesiąt dziewięć złotych, produkcja Happy House'a. Dwa przepiękne kolory. Mamy kolor miętowy, taki holo, i mamy kolor różowy. Tutaj rozmiarki, jakie mam, to dziewięćdziesiąt osiem łamane na sto cztery, sto dziesięć na sto szesnaście, sto dwadzieścia dwa na sto dwadzieścia osiem, rozmiar sto trzydzieści cztery oraz sto czterdzieści łamane na sto czterdzieści sześć. Wymiarki znajdą Panie oczywiście u góry w opisie filmiku. Już pokazuję kurteczkę dokładniej. Proszę tylko spojrzeć, mamy tutaj przypinany taki portfelik z trójkącikiem, czyli wygląda bardzo, ale to bardzo markowo. Podwójne zapięcie, kieszonki na zamek, ściągacze przy rękawkach, piękny efekt takiej syrenki, taki holo, naprawdę wygląda niesamowicie. Już pokazuję środek. W środku mamy oczywiście futerko, także cieplutko, milutko, idealnie na zimę. Kapturek jest tutaj odpinany, piękny, taki duży, głęboki. I to jeszcze nie wspomniałam, z boku mamy jeszcze taką kieszonkę, taką puchatą, włochatą i również mamy ten trójkącik, więc wygląda naprawdę świetnie. osiemdziesiąt dziewięć złotych kurteczka. Więcej mam tej mięty, ale ta mięta jest przepiękna. Aby zamówić kolor miętowy, wpisujemy w komentarzu Selmo pięć tysięcy pięćset dziewięćdziesiąt sześć i dopisujemy rozmiar. Wymiarki znajdą Panie oczywiście u góry w opisie filmiku. I kolorek różowy też niesamowity, naprawdę niesamowity. Kurteczka jest leciutka, cieplutka, idealna. Fantastyczna jakość, bo to Happy House. Polecam bardzo gorąco na kolor różowy. Wpisujemy Selmo pięć tysięcy pięćset dziewięćdziesiąt siedem i oczywiście dopisujemy rozmiary, które chcemy.